Na kożdo utropa, frasunek i bieda, na baby frechowno warzycha, na zmierzłych sąsiadów i fedry w szislongu, patefon ujka Ericha. Sam larma nie będzie, to żaden klub disco, to nie są trąby z Jerycha. Już Fedra naciągą i oroso żyje, patefon, patefon, patefon ujka Ericha. Fajnie grosz, Nela. Dawno, że się tak nie zasłuchał. Witajcie, roztomili. Siedlimy się z Nelą przy klawierze i gromy, a trochę też śpiewamy. Richtig jak to dawniej na Śląsku bywało. Ale bądźcie sami, no takie granie na żywo to jest coś ich blank inkszego jak takie ino słuchanie muzyki ze platów. A jak jeszcze macie klawier w doma, no a nie ino taką e, komputerową szpilmaszynka, no to zarazki jest inny luft.
Mm.
A ty, Nela, tak w doma to jeszcze trochę grosz?
Mm. Każdy raz jak mam handra, to nie ma lepszej medycyny jak klawir. I Boga dzięki, co nam się ostała ta kalisja, którą mi ojciec kupili, jak żech była mało.
Mm.
Czytała we cajtungach, co więcej jak ćwierć Polaków ma dzisiaj depresję i bierze na to piguły. A jo, to się siedna do klawiera, zaraz mam większy nastrój.
No ja pamiętam, jak żeś chodziła do szkoły, toś nie była tako chętno <laughs> chodzić po południu na muzyka. <laughs>
Ale wiecie, każdy bajtel chce troszkę więcej polotać po placu, a nie ino siedzieć w domu i ćwiczyć palcówki. No. Teraz to ja wiem, co to było dobre, ale jak że było mało, ach, to że patrzała, to by gibko skończyć i iść się polotać. <laughs> Bo ja tam Zimmerman to ja nie jest, wiecie, co by tak sześć godzin siedzieć przy klawierze, nie?
No ja wiem. No ale jak żeś była mało, no to ta muzyka to grała w tym naszym śląskim krajobrazie wszędzie, kaj się człowiek nie obrócił. W doma ludzie grali, chodzili do kapelów albo do chórów. U nas we kamienicy to mieszkał stary Jadwiszczok. Jego baba miała kontrabas, a on miał flejta. I tak się oba grali w tym egzotycznym duecie.
Pamiętam pierwy ze naszą pelą, boso lotali my za kapelą, boso słuchali na drodze przy torgu, jak stary Wicynt grą na szlakcojgu. Jak czaskał w talerze i walał w bębny, a tak nos śmieszył, bo był bezzębny. Jak czaskał w talerze i walał w bębny, a tak nos śmieszył, bo był bezzębny. Kapela, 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 kapela grała od święta i przy niedzielach, i na beztydzień grała w potrzebie, roz na weselu, roz na pogrzebie.
Pamiętam te larmo, jak kapelmajster roz do machaniu stracił wichajster. Erich tak głośno dmuchał we tuba, a że na fajrant stanyła gruba. I nawet Lejon sprzezywał Grejta, choć pucowała mu dziennie flejta. I nawet Lejon sprzezywał Grejta, choć pucowała mu dziennie flejta.
Kapela, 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 kapela grała od święta i przy niedzielach, i na beztydzień grała w potrzebie, roz na weselu, roz na pogrzebie.
Dzisiaj to chyba ludzie nie mają handry, bo nie słysza, co by w doma grali. We szkołach nie uczą nawet śpiewaniu. A przeca to staro prawda, jak komu we duszy gro, to potem taki człowiek lepiej rozumie ten świat.
Hmm? Za waszych młodych lat to ludzie szukali muzyki, bo nie mieli inkszej rozrywki. Nie było telewizji, D V D, komputerów, internetu. Taki człowiek musiał się wysilić, coby mądrze ten czas przez palce przepuścić. Hmm?
<laughs>
Jedne szli się łożreć, jak dzisiaj, a inksze zaś razem świętowali, muzykowali, nie? A dzisiaj nie muszą tego robić, bo to za nich robią te producenty tych wszystkich elektronicznych szpilungów.
Mm, a dziecka zamiast na muzyka to chodzą na tenis albo na konie, a ku temu angielskie od najmłodszych lat.
Mm, nie dziwujcie się. Rodzice planują do dziecków wielkie kariery. Jeszcze się taki bajtel nie narodzi, a już tatusiek i mamuśka szykują do niego świetlaną przyszłość. A do siebie dobry gyszyft.
No, no daj się pozór, co byś nie wyloła dziecka ze kąpielą. No co we tym takiego złego, jak bajtel chodzi na tenis? Pierwej grali we fuzbal, a teraz kilo to po korcie. Ważny jest sport.
Ale nie bydźcie taki naiwny. Przeca tam się nie rozchodzi o szport. Ino o te, o te dziecka, które przerabiają na siostry radwańskie albo na jakich fibaków, a potem liczą pieniądze. Ja, nawet jak poślą dziecka na rytmikę albo balet, to ino po to, co by ich wystawić we castingu do You Can Dance.
Mm. O Jezunie, jak to się teraz obróciło. Nela narzyko na młodych, a stary ujek lepiej widzi ten świat. <laughs> Eee, chyba richtig mórz handra.
Mm.
Co by ci się poprawił ten nastrój, to mam jeszcze jedna medycyna. Dobre wice, słuchaj, a będzie ci lepiej.
To nie jest takie proste, żeby, żeby wyleźć na scenę i tak godać. Patrzycie się, czekocie, co powiem. A ja są w strachu. A człowiek nie po to kończył wyższą szkołę teatralną. W Szczytnie. No co, he, he, he. Dostałem tam stopień magister rezerwy. Pamiętam, mieliśmy takie zajęcia z jednym grup, grup nie grupym, major był chyba. Taka sala amfiteatralna i on padł tak, ten w tym niebieskim mundurze niech stanie. czterdziestu wstało. Padł nie ten, ten ryszawy. Padł, słuchaj chłopie, dam ci dwa pytania, jak prawidłowo odpowiesz, zwolnią cię z egzaminu pisemnego. Wolpan. Jakiego koloru jest ten biały maluch za oknem? Biały... Kurde, ja się uczył tego. No. On je biały. Tak jest, bardzo dobrze. Jeszcze drugie pytanie. Ile suwów wykonuje silnik czterosuwowy? Kurde, miałem w czytance. No mam to na końcu. Ty mu gada, hopie, ty się nie nerwuj. Pomyśl, przedtem ty żeś dobrze odpowiedział. Ja? Biały!
Słuchajcie, w tyj szkole żech sie dugo niy utrzimoł. Potym żech postanowiōł zrobić kariera na scynie. W zwiōnzku z tym zapisoł żech sie do kabaretu. Makula zarŏz mi doł skierowanie na badanie okresowe. Poszołech do tego, do gupkōw ôd tego. No, neurolog taki. I przichodzã, gŏdōm: „Dziyń dobry, panie doktorze, mōm taki tik nerwowy, ponoć wy umicie mie z tego wylyczyć”. Tyn lekŏrz powiadŏ: „W zasadzie niy ma problemu, ale specjalistōm ôd tych przipadkōw je mōj kolega piyntro wyżyj. Dziynkujã, do widzynia, do widzynia”. Idã piyntro wyżyj. Wchodzã do nastympnego. „Dziyń dobry, panie doktorze. Mōm taki tik nerwowy, a tyn z dołu padoł, że wy umicie mi to wylyczyć”. Padŏ: „Ôczywiście niy ma problemu. Mŏ pan tu witamina C, siedym razy dziynnie na wata i cyckać. Dziynkujã, do widzynia, do widzynia. Wala za miesiōnc do kōntroli”. Tyn stoi w drzwiach, padŏ: „Jak tam, panie Hanke, pōmogło?” Gŏdōm: „Pōmogło, panie doktorze”. Z cudzego nieszczyńściŏ sie śmiejecie. Gŏdōm: „Kōniec”. W ôgōle żech sie wypisoł potym z tego kabaretu, zaczōn żech robić kariera handlowŏ. Mōmy taki piykny ôbiekt. Na Wiyrku je torg, znŏcie to? Nojwiynkszy torg w Europie. Tam mŏcie przekrōj ôd Rusa po Wietnamczyka, cołkŏ Azjŏ. Ale to je bardzo dobrze, że tyn torg mōmy, bo to je lepsze jak sex shop. Abo ta agyncyjŏ towarzyskŏ. Jŏ tak jak je taki napŏlōny, a niy ma kaj, to idã na tyn torg. Suchejcie, tam je takŏ presa, sie tam tak miyndzy tymi babami poprzeciskŏcie, tam a nazŏd zimny. A, w czwŏrtek zaś bydzie, suchejcie. I tam ôstatnio mōj tata kupiōł kaczka ôd Rusōw. Prziniōs jōm do dōm, za pōł godziny mama wyszła z łaziynki z takim ślypiym. Sie klojzdła na tyj pozostałości. Ô, sie tata wkurzōł wtedy. Padŏ: „Kaczka trza zabić”. W miyszkaniu zapachniało krwiōm. Krew sie loła. Jak fater brusiōł siekiera.
Jak ją spuścił mamie na noga. Jak piznął siostra czunkiem w oko. No co he, he, he? Ta siekiera mi tela od głowy przeleciała i rypła futrzyna. Ale się ojciec wkurzył w tym momencie. Padł na kaczka, no i lepiej ze szczelbą. Kupił dwa i pół tysiąca sztuk nabojów od Rusów i zaczął strzelać. A sąsiad mu wrzeszczał: nie strzelaj, chopie, nie strzelaj! Dzieci mi wyszczylosz! Ojciec padł, nie szkodzi, zrobię nowe. To są brawa do ojca. No, że one świdraty nie cylną. Ale się znerwował wtedy. Zaprosił się kumpla z kółka myśliwskiego. Pado, załatw ta Franca. Pado, nie ma sprawy. Ale to był szpec na dzikie kaczki. Pado, on umie, ale ino z łódki. Ojciec pado, nie ma problemu. Jak już my kupili łódka, zatopili łazienka, kaczka kraulem pit do kuchni. Ale się ojciec znerwowali w tym momencie. Zaprosił pięciu kolegów z kółka myśliwskiego. Na trzy, cztery dźwigni flinty. Na komendę rozległ się strzał. Wszyscy mieli przedziurawione nogi. I no ojciec dupa, bo był rykoszet od Ausgusa. A kaczka żyje do dzisiaj, ino że Josia do niej już nie odezwia.
Nie dziwcie się, że ja też mogę mieć nostalgię do tego, jak wy godocie starego pierwyj.
No.
Mm? Ostatnio niedziela już jak była na odpuście. Sztandów od pieruna, a na wszystkich chińską tandeta.
Hmm.
Plastikowe karabiny, pancerfausty, handgranaty, pełne uzbrojenie do armii izraelskiej albo talibów. No. Można przeprowadzać wojnę plac na plac. Miny, handgranaty, celowniki. A ku tymu te śrybne balony z papieżem i królikiem Bugsem.
No, co byś chciała? Może te czerwone, nadmuchiwane holiki ze piszczałką? Albo plaspatrony, które potem strzelają w sieniach <laughs> i pod oknami. Odpust mu swoje prawa i zawsze na nim było pełno tandety. Jak nie chiński, to polski.
<laughs> Tako tandeta, jakie czasy.
Bo ja wiem, chyba odpust richtig musi taki być. No. Ale Boga dzięki, co nam się odpustowe maszkety ostały jak dawniej, no. Jeżek nakupiła makronów, pierników i wiecie co? Smakują jak za waszych młodych lat, no.
A?
I dej Pōnbōczku, niech tak będzie dalej. Już mogę wstrzymać ta chińsko tandyta, ale maszkiety muszą być wedle starej receptury.
A jakby tak jeszcze przywozili te stare karasole na odpusty, mm, to bych był blank szczęsny. Jakbyście kajsik widzieli taki odpust ze karasolem, to dejcie znać. A terozki byćcie zdrowi.
Przyjdźcie zaś.
Przy karasolu była czasami otwarto buda ze piernikami, a roztomajte były tam zorty, makrony, kreple, szplitry i dorty. I śmiała się ze mnie ta dziołcha z zalady, jak żech se zmazał pysk z szekulady. A ta lajera grała i grała, a dziołcha te keksy durś sprzedowała.
I kręcił się, kręcił w głowie świat cały, jak te pierniki tak pysznie woniały. Pierników ptoki tyż nie widziały, bo tak wysoko na niebie lotały.
Zaraz przy drodze, jak chodnik długi, to stoły z budy, jedna przy drugi. Mógłżeś tam kupić obroski, balony, pistole, ping-pongi i te plaspatrony, gipsowe jelenie z plastiku zegarki, trąbki, bębenki i małe cymbałki. A ta lajera grała i grała, jak matka flejta mi kupowała.
I kręcił się, kręcił w głowie świat cały, jak te piszczołki tak głośno piszczały. I no te ptoki nic nie słyszały, bo tak wysoko po niebie lotały.